No i jak to smakuje? Mogę spróbować?
To jest chyba Black Currant, to jest porzeczka?
Mhm, czarna. Znaczy to jest ten sam syf, co to nasze oshi. No to czuć, nie? Tam jest pewnie więcej konserwantów niż czegokolwiek, ale smakuje, nie?
Już? Coś jeszcze?
Gdyby miało mieć jakieś witaminy, to warto. Może.
Deska.
Gdzie chcecie?
No tak.
No to ja bym wybrał tam przy tych kamieniach, gdzie byliśmy kiedyś.
No, z tymi łódkami jest blisko.
Uhuhu. Ciekawe, dlaczego tam jest pusto, czy to jest bez powodu. Zaraz zobaczymy. Tutaj jakiś rok temu albo 2 lata temu Klara zgubiła klapka. Albo został jej zawinięty, już nie pamiętam, jak to było. Tak czy siak wróciliśmy bez klapka. Trzeba jej było kupić tutaj klapki w sklepie najbliższym. Więc po raz kolejny zaopatrywaliśmy się w buty już w centrum Chorwacji. No i życie. Co zrobić?
Biba stoi, słusznie Władek zauważył. I to jest moim zdaniem super miejscowa na dzisiaj.
Taka też była rano.
Zimna?
No to lepiej chyba teraz, nie? To nas lepiej schłodzi.
Teraz się rozgrzali.
No nie?
Chcesz tutaj usiąść?
Ja nie muszę, ja zaraz do wody wchodzę.